Hej, witam was w kolejnym odcinku z gry Shakes and Fidget. Dzisiaj jesteśmy na magu, bo musimy sobie po prostu zrobić aweczkę, musimy zrobić sobie podstawowe czynności i zobaczymy, co z tego wyniknie. Yy, oczywiście staram się podtrzymać yy, tą serię wrzucania filmów codziennie, więc mam nadzieję, że wam się to podoba. Także zostawcie łapkę w górę, jakiś komentarz dla zasięgów, a my już zaczynamy. Odebraliśmy sobie watę. Teraz odbierzmy sobie kamyczek, bo to jest z samego rana, więc dopiero co wstałem. Zobaczymy, co tu będziemy mieć ciekawego. Czarny, średni klejnot, więc no nie tak zbyt ciekawie. Tutaj na pewno jest pełna kopalnia złota, więc sobie odbieramy trzydzieści milionów. No, do wyrzucenia. Ciekawy jestem, co chce dzisiaj wiedźma. Wypadł mi taki oto piękny, duży czarny klejnot. Nie wiem, co z nim zrobić. Może gdzieś go wrzucimy. Tylko nie bardzo mam pomysł gdzie. tysiąc dziewięćdziesiąt siedem. Może byśmy wrzucili gdzieś na pachołka. Tutaj jeszcze mają dziewięć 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 na przykład. No, wybierzmy coś takiego najsłabszego. dziewięć dziewięć jeden. To chyba będzie jednak najsłabszy. dziewięć dziewięć trzy. Są już berylki. Tak, to do Magusia pójdzie tutaj naprawdę fajny buścik. I lecimy dalej. Tutaj poteczka na wytrzymałość, więc jak najbardziej spoko. Wydobądź klejnot jeden raz, także też zarobiście mi się udało szybko zrobić misję dzienną. Tą poteczkę sobie wypijemy. Zobaczmy, jak wygląda gabinet magii. Tu kupimy sobie tą e, klepsydrę, ale nic pod nią ciekawego nie ma. Ok, to zobaczmy tu. Rękawice by chciała. Mam jakieś rękawice? No mam tylko jedne. Dobre jedne. E, więc tak, zaczniemy od... O nie, mam drugie, dobra. Nie było tematu. Jeszcze tutaj zapomniałem o stojaku. Zaczniemy od wrzucenia do toalety może tej klaty. I ją sobie rozmontujemy. Więc tak, tu mamy to z bani. Ten pierścionek możemy sobie wrzucić tutaj. To na pewno pójdzie na rozmontowanie.
Więc od razu się teraz tym zajmiemy. Więc tak, to rozmontujemy. To raczej nie. To możemy sobie rozmontować. I jeszcze jakiś jeden przedmiot by się zdało znaleźć. Tylko czy będziemy go mieli? No chyba jednak nie. Albo tak. Tutaj się schował jakiś dobry przedmiot do rozmontowania, więc ogarnięte. I lecimy teraz z wydawaniem pieniążków. Za dużo to my ich nie wydamy. Lecimy tutaj. <clears throat> Zaatakujmy sobie jakiegoś przeciwnika. Dobra, wygranko. Na razie nadal nie udało mi się wygrać z hazardzistą, więc osiągnięcia osiemdziesiąt cztery na dziewięćdziesiąt. I chodźmy teraz może do doktora A B W W, może da nam, da nam coś ciekawego. Kamień, goldzik, goldzik, pasek, pewnie na rozmontowanko, znając życie. Duszę, no to słabo, to dwa razy. Jest goldzik kolejny, exp, <clears throat> drewno, tutaj akurat spoko. Duszę, no słabo, exp, odłamki, duszę, cztery razy duszę, naprawdę. Są trzy grzyby w końcu, dwieście jeden odłamków, jest jakieś jedzonko nawet, coś do kociołka i duszę na koniec. Dobra, jak to? No nie jest do kociołka? A, bo rękawice są. Dobra, no to co sobie wrzucimy tutaj? To jutro jest do rozmontowania, to też, także będę musiał o tym pamiętać. I tak to właśnie wygląda tutaj, więc to mamy ogarnięte. Możemy iść na awkę. Więc tutaj chyba wszystko praktycznie mamy ogarnięte. Mam nadzieję, że z awki poleci nam dość sporo jedzonka, bo tak naprawdę chyba potrzebuję jednej jeżynki, jeśli się nie mylę, więc liczymy dzisiaj na jedną jeżynkę z mi, bo niestety z koła nam nie dała. Nie dał nam doktorek jeżynki, dał nam śliweczkę, więc liczymy po cichu, że tutaj w misjach trafi się jakaś jeżyneczka. Na razie żadnej tu nie widzę, ale to jest dopiero początek.
Więc może się trafić nawet i na koniec, byleby się trafiła. Jest jakieś jabłuszko. No mogłoby to być jeżynka. Ale jabłuszkiem też nie pogardzę, jak najbardziej każde jedzonko bardzo chętnie przygarnę. No ale byłoby miło, gdyby ta jeżynka wypadła, bo wtedy bym miał mm, <clears throat> tytuł na odcinek. A tak, to troszkę lipa. Jest cytrynka, no to zbliżamy się, bo było jabłko, jest cytrynka, to teraz powinna wypaść jeżynka. No zobaczymy, popatrzymy, zobaczymy, może, może się uda. siedem, pięć, rękawice do rozmonto-, nie rozmontowania, tylko do kociołka. Tutaj dwie minuty za dziesięć. Jest jeżynka, fantastycznie. Czyli fajnie się ułożyło. Aż coś tam się gra przylagowała chwilę. Ale naprawdę bardzo fajnie nam się ułożyło, że tak szło po kolei te jedzonka z żywiołami. Także ja jestem już w tym momencie zadowolony. Z tego co pamiętam, to powinno tak być, że brakowało nam jednej jeżynki. Yy, więc zaraz po awce przejdziemy sobie do pupili i zobaczymy, co tam się dzieje. Tutaj weźmiemy sobie piąteczkę. Tutaj na pewno weźmiemy sobie to. Tutaj są rękawice za pięć milionów, dokładnie tak. Yy, jeszcze kocina nam się tutaj odzywa na odcinku. Nie wiem, czy ją było słychać, bo redukcję szumów w sumie mam ustawioną, więc mogło być jej nie słychać, ale przyszła się przywitać. Obudziła się, także możecie się z nią przywitać. Ja już się z nią witam troszkę, żeby tutaj nam nie przeszkadzała w nagrywaniu, żeby nam nie skakała koło mikrofonu. Więc tak to właśnie u mnie wygląda z samego rana. Kota, koty muszą się przywitać. Kot. Im musi być zawsze miło. No i tutaj lecimy dalej. Tam z tego co pamiętam, o, fajne budki na rozmontowanko na jutro. To wypadły nam dwie cytrynki. Dzisiaj jest w ogóle chyba dzień światła, więc tych cytrynek mam nadzieję, że zdobędziemy dosyć sporo. Tutaj dziesiątki same, nie, na szczęście nie. O, jest kolejna jeżynka, no to tutaj już jestem na pewno w stu procentach pewny, że nam wystarczy tych jeżynek na to, co chciałem wam pokazać. Więc już na pewno mamy tytuł odcinka. A jaki to tytuł, to po awce się dowiecie. Chociaż no, po awce się dowiecie, ja wam powiem to po awce, a wy sobie przeczytacie na początku odcinka. Bo to jednak tytuł tytularny. Ej. Lecimy dalej, nie śpimy. Co by tu wziąć? Dwa i pół. Czy tutaj tego troszkę expa? A pójdźmy w itema. Pójdźmy w itema, chociaż mogłem wziąć to bez itemka, bo może jakieś jedzonko by wypadło. O. Teraz jeszcze bym chciał jakąś tak najchętniej truskaweczkę. Bo dzisiaj truskaweczki z misji nie było. Halo gro, poproszę jeszcze truskawkę. Dostałem jabłuszko, dostałem dwie jeżynki. <coughs> Przepraszam, dostałem dwie jeżynki. Dostałem dwie cytrynki, a gdzie są moje truskaweczki? Ja się pytam. Bardzo miło na razie się pytam, gdzie są moje truskawki, bo chciałbym ten ogień mimo wszystko w tym roku skończyć. Tutaj co? No słabe te misje, weźmiemy najkrótszą. Dwójeczka, piąteczka, dwójeczka. Uch, już myślałem, że będzie same, same dziesiątki na koniec. E, tutaj jakieś coś. O! O! Już plus czterdzieści jeden bronie mi lecą. No ciekawe, ciekawe, bardzo ciekawe. Yy, tutaj weźmiemy to. Więc tak naprawdę na weekendzie epickim można by było sobie poszukać jakiejś broni dla siebie. To ciekawe, czy to się uda tak prosto znaleźć. No ale i tak będziemy szukać epików na kibelek, więc może coś tam nam wypadnie. Więc pewnie będziemy sobie rolować zbrojownię, no skoro nam może wypaść fajna broń. No ale też dobrze by było poszukać jakiegoś naszyjnika dla mnie, bo ten naszyjnik już jest bardzo, bardzo stary. To jest naszyjnik z pierwszego legendarnego lochu, więc naprawdę dość mocno odstaje od reszty.
Więc miło by było go wymienić. No ale zobaczymy. No, epicki weekend prawdopodobnie już yy, w piątek. Więc myślę, że w piątek postaram się coś wam nagrać z tego epickiego weekendu. No nie wiem, zobaczymy. No, najwyżej sobie po prostu sam awkę zrobię, żeby odcinek nie trwał nie wiadomo ile. A po prostu na odcinku sobie poszukamy epików do kibelka na przyszły czas. No bo musimy tą aurę troszkę nadgonić. Jak to w ogóle z tą aurą wygląda, bo nawet tak teraz wrzucam te epiki dwieście pięćdziesiąt na tysiąc, to jeszcze dość daleko niestety do pięćdziesiątej dziewiątej aury. Więc tutaj te epiki nam na pewno dużo, dużo pomogą, żeby przyspieszyć tą drogę do sześćdziesiątej szóstej aury. No ale zobaczymy, jak to będzie szło z tym dropieniem, bo nie zawsze jest tak miło i przyjemnie, że te epiki będą nam leciały co chwila. Chociaż ci, no, po cichutku myślę, że nie stracimy bardzo dużo grzybków na poszukiwania tych epików. No na pewno bym chciał sobie zapełnić mm, cały stojak w epikach. Na pewno bym chciał przynajmniej tak z piętnaście miejsc zapełnić w ekwipunku epikami. No więc takie dwadzieścia cztery epiki to najchętniej bym przygarnął. Zobaczymy, ile nam pójdzie na to grzybków i golda, bo golda też będę musiał sobie dosyć sporo na to odłożyć. Jak będziemy jeszcze rolować gabinet magii, prawdopodobnie będę brał też potki, chociaż potki są dość drogie. I tak się zastanawiam, czy to jest w ogóle opłacalne, żeby brać jeszcze potki, bo one już kosztują mnie pięć milionów. Więc tutaj tak naprawdę to nie jest zbyt opłacalne to, żeby je brać. Tym bardziej, że z kalendarza mogą nam się trafić, a na razie mamy dość duży zapas, ewentualnie może jakieś nieśmiertelki się dokupi, jak będą za golda. I tak to będzie wyglądało. Dobra, kończymy awkę. Mamy ostatnie piwko, pięć milionów. Nie, weźmy to. I znowu mamy praktycznie samej aweczki sto statystyk. A będzie nawet troszkę więcej.
Także no jakoś to nam powolutku wychodzi, żeby zdobywać te sto statystyk dziennie. Więc ja jestem jak najbardziej rad. Więc dobra, tutaj możemy sobie machnąć warciochę. No, zapchaliśmy się. A nie pokazało mi chyba tego komunikatu, że się zapchaliśmy i sobie tak klikałem. No dobra. Przekroczyliśmy już czterdzieści dwa tysiące podstawy inty, więc to też jest spoko, więc lecimy dalej. siedemdziesiąt pięć tysięcy wytrzymałości mamy. Więc na razie ciśniemy ostro tą inteligencję. Bardziej, że jeszcze trzech beryli nie mamy. Tutaj ta wytrzymałość nam jeszcze troszkę podskoczy. Okej, tu mamy to z bani. Yy, to teraz idziemy na pupile, tak jak mówiłem. No i mamy cztery jeżynki. Więc jak już widzicie, dzisiaj dyniak będzie pupilem numer siedemdziesiąt sześć, który osiągnie poziom dwusetny i zaczniemy karmić pałałająka, jak to lubi sobie Maciek powiedzieć, czyli ponika pająka. E, tutaj niedosytek dzisiaj myślę, że będzie bez problemu nakarmiony, bo jest dzień światełka. Ryszard niestety tylko jedno jedzonko. Dzisiaj w ogniu papłomyczek będzie głodował. Niestety na poziomie siedemdziesiątym szóstym. No i Delfin jakimś tam dziwnym cudem dzięki tej jednej śliweczce z misji dostaje trzy jedzonka i ma poziom siedemdziesiąty. Marinus dwa tysiące pięćset jedenaście karmień. Czym by tu go zaatakować, żeby nie przegrać? Bo to jest pytanie. Hmm. Może pójdźmy wodą. Woda powinna być w miarę porównywalna do jego światełka. Jest tutaj tak, Paladon nagłębiona, wygrał. Heraldon zbity do połowy jeszcze. Poseidon zbił do połowy swojego życia Heraldona. No i tutaj jak wygląda? No będzie ciężko mimo wszystko, ale mam nadzieję, że damy radę. dwanaście milionów krytyk. No teraz my dostajemy kryty, niedobrze. dwadzieścia milionów, dziewiętnaście. Teraz ktokolwiek walnie kryta, ten wygrywa. Na szczęście my wygrywamy zwykłym ciosem i mamy tą upragnioną kolejną cytrynkę. I jest bardzo fajnie jak w kombajnie. Coś tu niedobrego dzieje się z lutenantem. No bo niby awkę robi, ale poziomu z kalendarza nie dostał. To już jest dość długi czas. No wydawało mi się, że on zawsze gdzieś dostaje w przeciągu dwu-, dwóch, trzech dni tą, ten level up z kalendarza.
A tu już czwarty dzień mija, a on tego levela z kalendarza nie dostaje, więc to jest naprawdę dość dziwne dla mnie, co tam się wydarzyło, ale też troszkę się z tego cieszę, bo mam szansę go podgonić dzięki temu, że on gdzieś coś przegapił. Więc dobra, tutaj mamy to ogarnięte, możemy sobie zaatakować kolejną osobę na arence, więc będzie to Paja. I lecimy do hazardzisty, może tym razem da nam piąteczkę jakąś. I tak, weźmiemy sobie może odłamki. No niestety nie. No to już to na pewno nie będę chciał brać. Tutaj też nic nie wygramy. Tutaj znowu nic. Tutaj może jednak też nie. No dzisiaj będzie chyba fantastyczny dzień, gdzie przegramy każdą, każdą próbę. No pójdźmy tak przekornie po ten kamień. Chociaż kamień wygra-, udało się wygrać, ale tylko trzy kostki. Liczę cały czas na te pięć kostek. Gdziekolwiek. Tak naprawdę, no ale jak widzicie, gra mnie uwielbia i daje nam tylko trzy kosteczki i to też tak bardzo, bardzo rzadko. Więc tutaj mamy to ogarnięte. Możemy sobie machnąć kogoś tutaj w gildiach. Niech już atak sobie leci. Pupila gildijnego też sobie możemy już strzelić. Niech tu nam nie mli-, nie miga. No i na koniec została nam meduza do kliknięcia, więc lecimy. Ma Barbar dość słabo, Maguś nawet spoko, Pusia dosyć ok. No i my też nawet ciekawie to zrobiliśmy, d-, dosyć mało zostało. Więc dobra, tutaj mamy to ogarnięte, to mamy ogarnięte, koło zakręcone, chyba wszystko mamy ogarnięte. Jeszcze możemy zajrzeć do areny menadżera, bo tutaj pokazuje nam, że coś możemy dodać, więc dodajemy tutaj plusikiem sto punkcików i dzisiaj może wieczorem trzeba będzie to zresetować. No zobaczymy. Ok, więc tutaj w tym odcinku wydaje mi się, że to już by było tyle. Do zbrojowni nie zaglądaliśmy na początku, ale widzę, że i tak nic ciekawego nie ma, także dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Trzymajcie się ciepło i na razie.